Yo widzowie, z tej strony Fajterciak. Witam was w kolejnym materiale na moim kanale. To jest ostatni filmik nagrywany w 2022 roku. Chyba dobrze to wymówiłem. W 2022 roku. To jest podsumowanie jakby roku 2022. W tym materiale też powiem, jakie mam oczekiwania wobec roku 2023. To nie będzie jakiś taki długi materiał, bo nie ma co się rozwodzić za bardzo, bo mam wrażenie, że tak jakby się dużo w tym roku nie pozmieniało, aczkolwiek coś tam się zmieniło i to na plus. Czy się spełniam? Czy się spełniam na przykład zawodowo? No niestety nie. Czy się spełniam w marzeniach? No niestety nie. W przeciągu całego roku nie spełniłem żadnego marzenia. Nie dotarłem do miejsca, nawet nie postawiłem kroku może, nie wiem, chyba mogę tak to powiedzieć. Nie postawiłem kroku w stronę, w którą chciałbym obrać. W kierunku, w którym obrałem. Niestety się nie udało. No jest mi przykro, ale nie ma co się rozwodzić. Nie chcę, żeby ten filmik był kolejnym filmem, w którym się nad sobą użalam. Miejmy nadzieję, że w 2023 roku będzie lepiej i że w 2023 roku mi się uda coś w tym kierunku zadziałać. 2022 wcale nie był taki zły. W sumie dla mnie był całkiem niezły, jakby nie patrzeć. Pomimo faktu, że jakby troszeczkę od wakacji byłem zadłużony i miałem parę długów do spłacenia i finansowo leżałem i w sumie to dalej tak troszkę leżę, chociaż w sumie to już z długami wyszedłem na zero, to cóż, przydałoby się faktycznie troszeczkę zainwestować pieniędzy i odłożyć na życie. Chciałbym w 2023 roku mieć więcej hajsu, żeby wiecie, jakby nie martwić się tym, czy mi starczy, czy mi nie starczy. O, a temu muszę oddać, o, a temu też muszę oddać, bo pożyczyłem. No wolałbym nie, szczerze mówiąc wolałbym mieć pieniędzy pod dostatkiem, więc to też jest jakby plan na przyszły rok. Jestem zadowolony jakby z tego roku, serio. Sprawy sercowe, jakby mam miłość i jakby, ej, nie spodziewałem się. Ale udało się w 2022 roku kogoś sobie znaleźć w końcu i jestem niesamowicie zadowolony z tego faktu, więc oby tylko to rozkwitało i było coraz to bardziej kolorowe i lepsze. Ja będę się niesamowicie cieszył. Na 2022 rok miałem tylko jedno postanowienie. Sprawić, żeby ten rok był mój, spełnić się w tym roku. I się nie udało.
Niestety. Nie czuję się spełniony. Nie czuję się, jakbym zabrał sobie tamten rok i powiedział, to jest mój rok, w którym sobie zaistnieję, w którym zabłysnę, w którym będę się spełniał. Niestety się nie udało. Mam nadzieję, że w tym roku, bo wy to oglądacie już po nowym roku, więc pomimo faktu, że już to mówiłem, to szczęśliwego nowego roku wam życzę, widzowie. Więc to po prostu to postanowienie przechodzi i mam nadzieję, że może w 2023 roku uda się zabłysnąć i zacząć chociaż w jakimkolwiek stopniu realizować moje marzenia i plany. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, zostaw subskrypcję, lajka i miły komentarz. Będzie mi niesamowicie miło, że oglądasz mnie, Fajterciaka. <laughs> Dzięki wielkie. Jak tam twoje postanowienia na nowy rok? Czy one mają sens, czy nie mają? Bo w pierwszym miesiącu się rozmyją i sobie znikną i w lutym już dawno o nich zapomniesz i będziesz żył dalej? Czy może będziesz je spełniał sumiennie, wytrwale i będziesz zadowolony, że udało ci się z tymi postanowieniami i niech ci się udaje przez cały rok dzięki temu? Nie mam pojęcia. U nas w rodzinie jest taka tradycja. Stwierdziłem, że wam to powiem. W sumie nie wiem, może jest jakiś znak, że będzie dobrze zaraz. Że faktycznie zacznie mi wszystko wychodzić. Na Wigilię do jednego z pierogów chowa się grosika. I owy grosik został schowany. I ja go znalazłem. To ma niby symbolizować pieniądze, ale generalnie można to podpiąć też pod szczęście, że wiecie, że będziesz bogaty, ale będziesz też szczęśliwy jakby, nie? Chciałbym bardzo, chciałbym. Jeżeli będę miał pieniądze, to nie oszukujmy się, ale wszystkie moje marzenia i plany będą bardziej realne do spełnienia. Więc mam nadzieję, że owy grosik przyniesie mi szczęście, będę go nosił w portfelu chyba przez cały rok. Bądźmy dobrej myśli. Widzimy się za tydzień w kolejnym materiale. Ja byłem Fajterciak. Mam nadzieję, że przyszły rok, w sensie aktualny nowy rok, będzie dla Was najzajebistszym rokiem, jaki tylko mógł być. I yo!